Witam ponownie w mojej kuchni, mam na imię Leszek i dzisiaj pokażę, jak upiec przepyszne ciasto bananowe, taki chlebek bananowy. Samo przygotowanie zajmuje około dziesięć minut, potem godzina pieczenia, no ale to już piecze się samo, prawda? Więc tak naprawdę przygotowuje się to w dziesięć minut, no ale potem już potem jeść. Potem już tylko jeść. Także zobaczcie, ciasto wygląda w ten sposób. Mm, pięknie pachnie. Wygląda i smakuje przepysznie. Także zabierajmy się do pieczenia. Do tego przepisu potrzebujemy dojrzałe, mocno dojrzałe banany. Trzy takie, takie małe, średnie, dwa większe. Banany rozgniatamy tak już na, na taką papkę widelcem. O, w ten sposób i dodajemy, dodajemy pozostałe składniki, czyli brązowy cukier. Ja w opisie podam wszystkie składniki, jakie są do tego, do tego ciasta. Tak w ogóle to, to przepis na ciasto bananowe, ja próbowałem kilka różnych, natomiast no ten jest rewelacyjny. Ciasto wychodzi naprawdę super dobre i ten przepis miał ponad sześć milionów wyświetleń na YouTubie, no i to, to wiadomo dlaczego, znaczy widać dlaczego. No jest naprawdę, przepis jest naprawdę dobry. Więc tak, wszystkie te mokre składniki pomieszałem i dobrze to należy wymieszać. Około łyżeczki to jest wyciąg z wanilii, do tego pół łyżeczki cynamonu. Nie musi być, jak nie lubicie cynamonu oczywiście, ale cynamon dodaje ekstra smaku. Ły-, jedną łyżeczkę proszku do pieczenia i jedną, jedną, jedną łyżeczkę so-, sody, pół łyżeczki, pół łyżeczki soli. No to jest akurat, tak jak mówiłem, proszek do pieczenia i soda taka do pieczenia.
Tutaj ważne jest, żeby trzymać się tych składników, przynajmniej przy pierwszym, przy pierwszym pieczeniu. Oczywiście soda i, i proszek do pieczenia, mąka, to wszystko powinno być. No jeżeli chcecie też dodać troszkę mniej cukru, oczywiście można, ale ten, to ciasto nie jest jakoś specjalnie słodkie. Mąka. Dobrze jest mąkę przesiać, żeby nie było żadnych grudek. Wtedy struktura tego, tego ciasta jest... Znaczy nie widać tam jakichś takich białych punktów wtedy. Wszystko mieszamy dokładnie, ale też nie za długo, dlatego że jak za długo będziemy mieszać, to nam się zacznie formować gluten, a tego nie chcemy. Smarujemy foremkę masłem, masłem tym, co nam zostało. To jeszcze dodałem oczywiście masło, to jakoś opuściłem w tym wideo, ale zostało dodane masło. I wlewamy wszystko do, do tej foremki. To jest prawie takie, takie płynne to ciasto, ale później jak, jak je upieczemy, to ono jest takie bardzo soczyste. Znaczy, jeżeli, o ile ciasto może być soczyste, jest takie wilgotne. Nie jest takie suche, nie kruszy się. Jest naprawdę super dobre. I pieczemy w, w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni, góra, dół, grzanie góra, dół przez około pięćdziesiąt pięć minut. Po pięćdziesięciu pięciu minutach otwieramy piekarnik i zaraz sprawdzimy, czy ciasto jest dobre. Ja nie używam patyczka do tego. O wiele lepszym sposobem jest, to jest po prostu palcem, jeżeli dotykamy ciasto i ono z powrotem wraca, o, tak jak teraz widzicie, dotykam, ciasto wraca. No jeszcze delikatnie tutaj zostaje taka, takie wgłębienie po tym, jak dotknąłem. To znaczy, że jest gotowe. Kolejnym rzeczą to jest, że ono już odchodzi tutaj. Te brzegi zaczynają odchodzić. Jest ładny kolor, jest wyrośnięte i żaden patyczek nie jest do niczego potrzebny. Jak zobaczycie, już go wyciągnąłem, ono nie opada. Także zobaczcie, ciasto wyszło bardzo ładnie. Teraz musi jakieś piętnaście minut w tej foremce odczekać, zanim je wyjmę.
No i po tych piętnastu minutach one trochę przewarło tam do boków te, tego naczynia, tak żeby mieć pewność, że ono mi się nie pokruszy, ja na siłę nie będę jego wyciągać. Lepiej jest sobie właśnie jakąś taką plastikową łopatką to, to ciasto odkleić. Ono się za dużo nie przykleiło, ale nawet troszkę. I zobaczcie, jest bardzo ładne, jest bardzo takie elastyczne, także ja sobie pomagam łopatką, bo boję się, żeby mi się nie złamało. No, zobaczcie, ono nie opadło, znaczy tak delikatnie opadło, ale to zawsze opadnie. To co byśmy nie robili, ale ono nie opadło i zobaczcie, w środku jest takie puszyste. To, te, te czarne, znaczy te ciemne plamy, no to są oczywiście banany upieczone z cukrem. To ciasto już wystygło, spróbujmy, jak smakuje. Mm, pachnie pięknie. Mm. Słuchajcie, zobaczcie. Jest bardzo takie elastyczne. Mm. Kompletnie nie jest suche i smakuje przepysznie. Także polecam. Ja się zabieram za jedzenie.